Witajcie widzowie kanału Kamperem po Irlandii. Zapraszam Was serdecznie w ten halloweenowy dzień do Galway. Cześć, cześć, witam wszystkich. Ja wiem, ja wiem, w Polsce Halloween jest dość kontrowersyjnym świętem. Niektórzy bardzo je lubią, niektórzy nie przepadają. Ja uważam, że jest fajne święto. W sposób taki, no dla nas inny, celebruje się święto zmarłych. Zapraszam Was do mojego miasta, czyli Galway, gdzie grupa Macna, światowej renomy grupa teatralna, co roku ma paradę z okazji Halloween. W tym roku też jest parada i no zobaczcie sami, jak to wygląda. Zapraszam serdecznie. Jak co roku parada gromadzi tysiące osób. Zawsze trudno jest mi nagrywać, kiedy tyle osób krzyczy, przeciska się, wchodzi ci na nogi, na stopy. No ale takie życie fotoreportera. W tym roku parada Macny jest inspirowana Bramem Stokerem, czyli autorem słynnej Drakuli i jego powieści Corncrake, czyli jest to po polsku derkacz. Jest to średniej wielkości ptak wędrowny, który zamieszkuje w Irlandii. Pomieszkuje bardziej. Organizatorzy parady Macny jeszcze na tydzień przed paradą wystawili ogłoszenie dla wolontariuszy, którzy chcieliby pchać te instalacje albo pomagać jeszcze w inny sposób, być stewardami. Trochę krótko przed paradą, co nie? Ciekawe, jakiej kategorii prawo jazdy trzeba mieć na prowadzenie takiego pojazdu.
Te kostiumy, oświetlenie. Zawsze jestem pełen podziwu dla ludzi, którzy tworzą ten spektakl dla oczu. Bardzo trudno jest też dostać przepustkę i mieć zdjęcia na wyłączność. No ale jak widać, niektórym się udało. Fascynująca ilość detali na powozie tego wężowego króla. W tym momencie możecie podziwiać dokładnie teraz dziewczynę mojego przyjaciela Kirana. Jest to Ash przebrana za chłopaka. To jest dziewczyna, nie chłopak. Wszystko lepiej wygląda w slow-mo, zwolnione tempo.
Jest i on, czyli derkacz, derkacz zwyczajny, gatunek średniej wielkości ptaka z rodziny chruścicieli. Wędrowny, w sezonie lęgowym zamieszkuje Eurazję, zimuje w Afryce na południe od równika. No, ten chyba zdechł. Ten moment w paradzie jest wizualnym majstersztykiem według mnie. Naprawdę super to wygląda. To by było na tyle tej parady w tym roku. Zostawcie jakiś komentarz, to sobie chociaż coś poczytam. Dzięki, nara!